W tym odcinku płyniemy na Koh Samui, gdzie spędziliśmy kilka dni na eksploracji wyspy. A zamieszkaliśmy w kurniku. Serio, nasz domek wyglądał tak, jakby ktoś go projektował z myślą o bardzo luksusowych kurczakach. Po dotarciu na wyspę od razu wynajęliśmy skuter. Zabraliśmy na niego także nasze rzeczy, bo na Koh Samui nie ma lokalnego transportu, a wyspa jest dość duża. Dodatkowo ceny taksówek są wysokie, więc skuter był najlepszym i najbardziej opłacalnym rozwiązaniem.
Jak widzicie, mamy dwa duże plecaki, bardzo podobne do tego mojego, więc jeden główny plecak trzeba włożyć tutaj i trzeba specjalnie skutera, można zobaczyć na tego drugim, odejdź na chwilę, żeby był z taką dziurą, bo inaczej moim zdaniem
<laughs> Nie dać rady. Okej, trochę śmiesznie, to jest nasz bungalow kolejny na najbliższe 3 nocki, ale mamy tyle miejsca. Trochę nie wiem, jak my to ogarniemy. Takie malutkie są. <laughs> Ja nie wiem, jak my się z tymi plecakami pomieścimy.
kolejne 3 noce spędzimy w kurniku.
Tak, no dosłownie, lepiej bym tego nie nazwała. No.
Zapraszam do naszego kurnika.
Kurnik, no. Plecaki będziemy mieć w nogach.
Ty, ale jest ten. Jest biurko do pracy nad filmami.
Plecaki będziemy mieć pewnie w nogach. No patrzcie. Sympatycznie.
Daj do mnie. Dzisiaj na śniadanko zupka. Wszystkie składniki dane tutaj.
No tego paska jeszcze trochę. No. Weź to przetrzyj jakimś tym.
Po zjedzeniu zupek ruszyliśmy na pierwszą atrakcję, świątynię.
Czytałaś coś więcej o tej świątyni?
Tak, ale nie pamiętam, kim była ta kobieta.
Aha.
A ja już wiem. To Guanyin, bogini miłosierdzia, jedna z najważniejszych postaci w buddyzmie. Przedstawiona z 18 ramionami, symbolizuje zdolność niesienia pomocy wielu istotom jednocześnie. Każda ręka trzyma inne narzędzie, jako znak współczucia w różnych formach. Ale zanim dotrzemy do Guanyin, przy wejściu znajduje się posąg Budai. To postać pochodząca z chińskiego folkloru, symbolizująca szczęście i dobrobyt i zadowolenie z życia.
Dary dla Buddy.
Wat Plai Laem to współczesna świątynia zbudowana w tradycyjnym tajskim stylu z wyraźnymi wpływami chińskimi. To nie tylko miejsce kultu religijnego, ale także ważna atrakcja turystyczna na Koh Samui. Przyciąga zarówno lokalnych wiernych, jak i turystów szukających wglądu w azjatycką duchowość i sztukę. Po odwiedzeniu Wat Plai Laem ruszyliśmy do kolejnej świątyni Wat Phra Yai, znanej również jako Big Buddha Temple.
Jedziemy w tym momencie do posągu Buddy.
Tutaj tak zajebiście nisko latają samoloty. Mega. Dobra, zaparkowali. Sabadika.
Ogólnie tutaj, jak widzicie, Klaudia teraz obecnie jest na pirata i też się dowiecie dlaczego. Ponieważ do świątyni, jeżeli chcecie wejść, kobiety powinny być zakryte.
A chustkę noszę dlatego, bo nie wiadomo, kto miał wcześniej ten kask na głowie. I jednak wolę sobie mieć ten kask, żeby coś mi się tam we włosach nie urodziło.
Po mojej fryzurze to spływa, więc raczej nic się tam nie zagnieździ.
A chustka jest przynajmniej wielofunkcyjna. W świątyni się przyda.
To prawda.
Co ty?
No nic. Trzeba będzie trochę po schodach wejść.
My ściągamy sandałosy.
A, bo to trzeba ściągnąć.
Idziemy na te parzące płytki.
Śmigamy. A, dobra, nie ma tragedii.
Na szczycie góruje tu 12-metrowy złoty posąg Buddy, który stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli Koh Samui. Jego gest dłoni oznacza spokój i ochronę, a prowadzące do niego smocze schody dodają całemu miejscu wyjątkowego klimatu. Co ciekawe, tę statuę widać nawet z samolotu podczas lądowania na wyspie. Trochę czuć, że parzy, ale lekko.
Ojeju, starego sutki. Stópki pieką.
A teraz czas na coś spokojniejszego. Więcej natury, zieleni, dźwięków, które nie pochodzą z ulicy ani świątyni.
Obecnie jedziemy na wodospad. Mamy bardzo ładną drogę. Przyjemną. Dzisiaj chyba zipline'a nie będziemy robić.
Zipline'a zostawiamy na Laos.
Pokażemy wam w Laosie zajebistego zipline'a. Tutaj no chyba, żeby było jakieś, nie wiem, wow.
Nie, właśnie podobno tu nie ma wow.
Aha.
Jadą świry, jadą!
Tak. Uważam, że tutaj w ogóle na Koh Samui bez skutera nie ma co się w ogóle zapuszczać, bo wyspa jest naprawdę bardzo duża.
Zapuszczać.
My już dzisiaj zrobiliśmy chyba z 40 km, a koszt takiego skutera na tej wyspie za 3 dni wyszedł nam 60 zł za wszystkie 3 dni, czyli 2 dychy za dzień.
Hola, amigo! Pierwsze co jak zauważyła, od razu spod na zdjęcie. No to jak ma być inaczej? Musi być fota. No, przyszykuj się. Dobra, uwaga, zrób ładną minę. No.
Tak ogólnie mówię Klaudii właśnie, że patrzę na tego zipline'a i szczerze wydaje się mega nudny.
Nie wiem, czy jest parę, czy... 1800 batów za jedną osobę to jest ponad 200 zł.
Boku.
Tu latasz po lesie. No okej, ale dwie stówy. Uważam, że ten zipline, no przynajmniej teraz to widzę, nie do końca się opłaca. Nie wiem, może jest jakieś fajniejsze miejsce, ale... Spadnę! Serio! Teraz wpadnę do wody. Prawie wpadłem. Prawie wpadłem. Bo już nie miałem o co się oprzeć. Mały wodospadzik. Dolna część tego wodospadu ładniejsza niż górna. Ale nadal nie są to fascynujące wodospady. No i trzeba uważać, bo przed chwilą spotkaliśmy kolesia, który musiał gdzieś się tu wywrócić na tych skałach, bo całą zakrwawioną głowę miał, więc...
Droga jest taka. A my co? Cinamy dzisiaj mangostany. Ogólnie we wszelkich hostelach jest zakaz przynoszenia mangostanów, tak samo jak durianów.
Ale właśnie nie kumam, dlaczego mangustanów.
One nie mają takiego intensywnego zapachu.
Ale może koloryzują jakoś.
No właśnie, dokładnie o to chodzi. Skóra mangustanów zawiera ciemnofioletowy sok, który działa jak naturalny barwnik. Wystarczy chwila nieuwagi i masz plamy, których nie da się wyprać z pościeli, firanek czy ścian. W wielu hotelach to już nie kwestia zapachu, dlatego na drzwiach obok zakazu durianów pojawia się też mangustan.
Moglibyśmy się nimi zajadać i zajadać. A pierwszy raz jak próbowaliśmy w Malezji. Jak będziecie gdzieś, koniecznie musicie spróbować.
Po drodze zahaczyliśmy jeszcze o jeden wodospad, gdzie co rzadko się zdarza, byliśmy zupełnie sami.
Może to nie jest nie wiadomo jaki wielki wodospad, ale jest ładniejszy niż te wcześniejsze.
Tak, jeżeli ktoś chce zobaczyć ładny wodospad na Koh Samui, myślę, że ten jest fajny i tym bardziej będziecie sami.
I zabierzcie ze sobą mugę, bo chlają komary.
Ale nie zatrzymywaliśmy się długo, bo ruszyliśmy dalej, w stronę trzeciego, tego, który już na zdjęciach wygląda najlepiej i na żywo zapowiadał się jeszcze ciekawiej.
To jest dzisiaj już trzeci nasz wodospad. Ten ma dosyć ciekawą ścieżkę. Deska pierwsza klasa. Co, Misiek, boisz się czy co? <laughs> Żebyście widzieli Klaudię, jak ona idzie. To jest nasz, tak jak mówiłem, trzeci wodospad w dniu dzisiejszym. No tutaj już jest więcej turystów, ale jest ciekawie. Naprawdę mega ciekawie. I tu jest darmowe chyba, co? Jak smakowało pani Bubble Tea?
Spoko. Wzięłam jakąś green tea z brązowym cukrem. Fajne. Nawet to by smakowało.
No, nie jestem fanem ani kawy, bo kawy nie piję. Próbowałem z 2-3 razy wypić, ale to nie dla mnie. Fanem herbaty, samej herbaty ok, może się napiję, ale żebym był takich, nie wiem, jak lody o smaku herbaty albo bubble tea,
Bubble tea.
bubble tea.
Bambul. Ty jesteś bambul.
Jak bubble tea?
Bubble tea.
Bumblebee.
Lecimy dalej. Niżej się ludzie kąpią, więc nie mogę zrobić fajnej fotki. A my idziemy zobaczyć wyżej. Dobra, lecimy na górę.
Trzeci i najfajniejszy wodospad z zarąbistym widokiem, więc naprawdę mega polecam. Darmowo, nie trzeba nic akurat płacić. Trip Onion, wiadomo, dosyć sporo miejsc, w których można się pokąpać. Nawet na samej górze z pięknym widokiem.
Tutaj też można. Tam też można.
Dokładnie. Więc jak będziecie na Koh Samui, bardzo mocno polecam ten wodospad.